W centrum tego procesu terapeutycznego ma stać pacjent.
Cukrzyca to nie tylko wysoki cukier.
Jest choroba, która przybrała w tej chwili na świecie rozmiary epidemii.
A dlaczego my w, w kontekście okulistyki mówimy o cukrzycy?
Cukrzycy należy poszukiwać aktywnie.
Jak nie wiem, to nie ma.
Oko Rady. Podcast dla zdrowia Twoich oczu. Rozmowy Małgorzaty Pacholec z ekspertami. Ten podcast powstał w ramach projektu Dobry Wzrok Mazowszan.
Dzień dobry, witam serdecznie w Okoradach panią doktor Alicję Milczarczyk, która pracuje w Instytucie M S W I A w Warszawie w Katedrze Chorób Wewnętrznych i Endokrynologii. Witam panią doktor serdecznie w Okoradach.
Dzień dobry. Rzeczywiście od ponad trzydziestu lat pracuję z pacjentami chorującymi na cukrzycę, z osobami dorosłymi. W klinice, aktualnie w Klinice Chorób Wewnętrznych, Endokrynologii i Diabetologii Państwowego Instytutu Medycznego M S W I A w Warszawie.
No, znakomita placówka, znana. A dlaczego my w, w kontekście okulistyki mówimy o no, cukrzycy? Ja pamiętam, przepraszam pani doktor, ale pa- pracowałam wiele lat w Polskim Związku Niewidomych i na początku byłam nawet bardzo zdziwiona, że większość ludzi, którzy trafiali do Polskiego Związku Niewidomych, no niestety trafiali y, właśnie z powodu retinopatii cukrzycowej, czyli powikłań po cukrzycy.
Tak właśnie jest. Cukrzyca jest przewlekłą, postępującą chorobą, która jeżeli nie jest właściwie leczona albo nie jest rozpoznana, prowadzi do rozwoju przewlekłych powikłań. I wśród tych powikłań jest właśnie cukrzycowa choroba oczu, która najczęściej dotyka siatkówki i wówczas mamy do czynienia bądź z retinopatią cukrzycową, bądź z cukrzycowym obrzękiem plamki. Ale tak naprawdę powikłania oczne cukrzycy mogą dotyczyć każdej struktury narządu wzroku.
Mhm.
Mamy pacjentów z cukrzycą, u których rozwija się zaćma, jaskra wtórna.
Mm, czyli cukrzyca może być, przyspieszyć rozwój zaćmy, tak?
Doku- dokładnie. Natomiast rzeczywiście te powikłania oczne cukrzycy, retinopatia cukrzycowa, jeżeli nie jest leczona, nierozpoznana, może doprowadzić i do całkowitego, do całkowitej utraty wzroku.
Mhm.
Dlatego tak bardzo ważne jest I aktywne rozpoznawanie cukrzycy, no i przeciwdziałanie powikłaniom, a jeżeli już są, to musimy o nich wiedzieć i musimy leczyć te powikłania, również powikłania oczne.
Pacjenci myślę, że i w ogóle wszyscy ludzie myślą, że jednak cukrzyca to jest taka choroba, która no, jest bardzo trudna do leczenia, ale myślę też do zauważenia. Pani doktor, co w ogóle powinno człowieka zaniepokoić? Jakie objawy są te pierwsze, które no, są jakimś sygnałem alarmowym, że powinniśmy się zgłosić do, no, do jakiegoś specjalisty, ale jeśli do specjalisty, to, to też jakiego? Jakie są te pierwsze objawy?
Typowe objawy cukrzycy to wzmożone pragnienie do picia, wysychanie w ustach, częste oddawanie moczu, częste oddawanie moczu w nocy, ubytek masy ciała. Mogą być też zaburzenia widzenia, zaburzenia ostrości wzroku, ale niestety bardzo często cukrzyca nie daje żadnych objawów.
Czyli cukrzyca nie boli w ogóle, można powiedzieć. To nie jest choroba, która boli.
Cukrzyca nie boli. Dokładnie i y, dlatego cukrzycy należy poszukiwać aktywnie. Trzeba ją diagnozować aktywnie, szczególnie wśród osób, które należą do grup ryzyka. Te grupy ryzyka to są osoby, u których w rodzinie ktoś chorował na cukrzycę typu drugiego. To są osoby z nadwagą, z otyłością, które mają mało aktywny fizycznie tryb życia, które mają nadciśnienie, zaburzenia lipidowe. To są osoby, które mają już rozpoznany stan przedcukrzycowy. To są kobiety, u których rozpoznano cukrzycę ciążową. To są młode osoby, u których rozpoznano zespół policystycznych jajników. To są w końcu kobiety, które urodziły dziecko o masie urodzeniowej przekraczającym cztery kilogramy.
A, czyli duże dziecko to może być, no jednak, może cieszyć, a można, może być już sygnałem alarmowym, tak?
Duże dziecko, dokładnie. No może być na przykład... Tak. To może być nierozpoznane zaburzenia gospodarki węglowodanowej. W ciąży na szczęście w tej chwili bardzo skrupulatnie monitoruje się i prowadzi się diagnostykę w kierunku cukrzycy ciążowej. Także te, te zaburzenia są na właściwym etapie wychwytywane.
A jakie są prawidłowe wyniki? Bo ja pamiętam, takie, uczestniczyłam w takim wykładzie i <clears throat> usłyszałam, że prawidłowy cukier to jest dwucyfrowy.
Prawidłowa wartość glikemii nie powinna przekraczać dziewięćdziesięciu dziewięciu miligramów na decylitr. To, co jest bardzo istotne, To, to badanie powinno być wykonane w osoczu krwi żylnej, czyli do diagnostyki cukrzycy nie możemy wykorzystywać pomiarów glikemii, glikemii oznaczonej przy pomocy glukometru. Glukometry są w tej chwili bardzo popularne, wiele osób ma, często ktoś z rodziny oznacza glikemię. Zdarzają się pacjenci, którzy mówią, że gdzieś byli u kogoś z wizytą i tak, przy okazji oznaczona została glikemia, która była wysoka i to skłoniło tą osobę do zbadania stężenia glukozy w laboratorium, w osoczu krwi żylnej i w taki sposób doszło do rozpoznania cukrzycy. Ale generalnie powinniśmy być uważni, powinniśmy się sobie przy, przyglądać, przede wszystkim badać się, badać się systematycznie. W ramach tych badań profilaktycznych powinno być badanie stężenia glukozy na czczo. I zwykle jest.
Pani doktor, a jak już wyjdzie ta cukrzyca nieszczęsna, która no myślę, że dla wielu jest to wyrok, prawda?
Tak.
Bo y, ludzie boją się cukrzycy, wiemy o bardzo ciężkich powikłaniach cukrzycy. No myślę, że w wielu rodzinach e, są, e, są cukrzycy i to w różnym stopniu, z dużymi ograniczeniami. No ja akurat też w rodzinie mam przedwczesną śmierć właśnie osoby z cukrzycą, więc wiem, jak to jest groźna choroba i dlatego też o niej tutaj dziś mówimy. Jak, jak powinniśmy no, bronić się, czy jest, jest możliwość y, uchronienia się, żeby nie zachorować na cukrzycę?
W ramach cukrzycy mamy wiele jej typów. Taki najpopularniejszy, najczęściej występujący typ to jest cukrzyca typu drugiego. To jest cukrzyca, która związana jest z trybem życia z, i to tak naprawdę jest choroba, która przebie, przybiera, przybrała w tej chwili na świecie rozmiary epidemii. Epidemii związana z małą aktywnością fizyczną, z niewłaściwym sposobem odżywiania, z nad, skojarzona jest zwykle z nadwagą, z otyłością, no ale nie możemy zapominać też o cukrzycy typu pierwszego, o podłożu autoimmunologicznym, czyli taka cukrzyca, gdzie proces autoagresji od, niszczy własne komórki beta wysp trzustki i rozwija się cukrzyca. No tutaj
I to już jest u, od dziecka, prawda? To już jest u, też i u dzieci.
ten proces, ta skłonność do, za, do rozwoju cukrzycy typu pierwszego jest y, zwykle uwarunkowana genetycznie i pod wpływem y, nieznanych do końca, niepoznanych jeszcze czynników środowiskowych dochodzi do uaktywnienia tej autoagresji, tego niszczenia przez komórki odpornościowe własnego organizmu własnych komórek, komórek produkujących insulinę w trzustce.
W przypadku tej cukrzycy nie mamy profilaktyki, ale w przypadku typu drugiego cukrzycy, czyli tej związanej z trybem życia, ze środowiskiem, tutaj y, możemy y, zapobiegać. I tutaj jest bardzo istotne, to jest ogromna praca, uważam, dla lekarzy rodzinnych. Lekarzy rodzinnych, którzy znają y, bardzo często całe rodziny, znają, prawda, dziadków, y, rodziców, dzieci. I jeżeli w takiej rodzinie ktoś choruje na cukrzycę typu drugiego, to warto tą profilaktykę zacząć już w bardzo młodych grupach wiekowych. Czyli najprościej to zdrowy styl życia, unikanie nadwagi, otyłości, aktywność fizyczna, no i zdrowe odżywianie. Zdrowe odżywianie, my mówimy czasem dieta cukrzycowa. Dieta wiąże się z jakimś, prawda, przymusem, z jakimś ograniczeniem, z, wyżycze-, z wyrzeczeniami, a to tak naprawdę jest ym, zdrowa dieta.
Tak, wyrzeczeniami, wyrzeczeniami.
Zdrowa dieta, jeżeli, jeżeli babcia, dziadek w rodzinie chorują na cukrzycę typu drugiego, to już trzeba myśleć o wnukach. Szczególnie jeżeli na przykład dzieci mają małą aktywność fizyczną, mają skłonność do nadwagi, do otyłości, to już na wczesnych tych etapach należy, należy robić wszystko, żeby te zaburzenia metaboliczne nie rozwijały się i żeby w wieku dorosłym nie rozwinęła się cukrzyca typu drugiego. Tym bardziej, że znane jest takie zjawisko, że w tych kolejnych pokoleniach cukrzyca typu drugiego dotyka coraz młodszych, młodszych członków danej rodziny. Także tutaj profilaktyka jest bardzo, bardzo istotna.
Ale jeśli już pacjent choruje, wie, że ma cukrzycę, no właśnie, czy dobrze prowadzona cukrzyca może uchronić przed powikłaniami? Dobrze prowadzona, ja mówię, dobrze kontrolowana.
Cukrzycę dobrze kontrolowana, tak, bo tak jak na wstępie powiedziałam, jest to choroba przewlekła, nieuleczalna póki co, ale no, póki co nie możemy się wyleczyć z cukrzycy, ale możemy ją właściwie leczyć.
Tak. Mhm. Dziś nie ma leczenia cukrzycy.
Leczyć tak, żeby nie rozwinęły się powikłania. Bo obecnie w dzisiejszym dwudziestym pier-, w dwudziestym pierwszym wieku leczymy cukrzycę dobrze po to, żeby właśnie nie rozwinęły się powikłania. Między innymi właśnie cukrzycowa, również cukrzycowa choroba oczu, ale też inne powikłania, bo te powikłania dotyczą również serca, dotyczą naczyń, nerek. Te powikłania sercowo-naczyniowe są o tyle niedobre, że one są odpowiedzialne za to, że pacjenci chorujący na cukrzycę y, umierają przedwcześnie. Dlatego nasza, nasze postępowanie ma doprowadzić do tego, żeby nie tylko kontrolować glikemię, ale również, żeby powikłania się nie rozwijały.
Pani doktor, ja pamiętam, że pokłute ręce, prawda, tej mojej, mojej koleżanki, która, prawda, wiele lat zmagała się z cukrzycą. Ona nienawidziła już tych bad-, już te, już te, tej samokontroli, popuchnięte ręce. No, ciężko jest. Czy dzisiaj pacjenci ciągle są zmuszeni do, do takich, do, no bo jednak ta kontrola, prawda, te, to jest wyrzeczenia, no, różnego rodzaju, ale to też ten reżim, prawda, no tego badania ciągłego, ciągłego. Ja tu słyszałam, że teraz pacjenci mogą korzystać z, prawda, takich systemów zdalnych ciągłego.
Z takich systemów ciągłego monitorowania glikemii.
Czy, czy z pani doświadczenia coraz więcej pacjentów ma dostęp do tego leczenia?
Jak, naj, jak najbardziej.
I
Część są to, są to różnego rodzaju systemy ciągłego monitorowania glikemii, które, które pozwalają pacjentowi bardzo ściśle kontrolować glikemię bez konieczności tych wielokrotnych, prawda, wielokrotnego nakłuwania opuszki palców.
kłucia.
Te systemy zdecydowanie no, poprawiają jakość chorych, ale też ułatwiają prowadzenie cukrzycy. W grupach pacjentów, którzy w typie pierwszym cukrzycy, u kobiet z cukrzycą w ciąży, ale też u pacjentów z typem drugim cukrzycy, którzy są leczeni insuliną, te systemy są refundowane.
Mhm.
Natomiast u innych pacjentów no one są ogólnie dostępne, tyle tylko, że no niestety trzeba za nie zapłacić.
Więcej trzeba zapłacić. Mhm.
Ale
Ale wiem, że dużo też pacjentów, którzy mają zagrożone widzenie z powodu cukrzycy, to właśnie y, mogą, refun- mogą mieć refundowany ten sprzęt.
tak, dokładnie. I to jest, i to jest zdecydowanie, bo ponieważ to umożliwia nie tylko, nie tylko wgląd w tę glikemię, w to ścisłe monitorowanie glikemii samemu pacjentowi, ale również osobom upoważnionym przez pacjenta. Może to być członek rodziny, może to być lekarz.
Lekarzowi na przykład, tak? A, albo lekarz.
W związku z tym no na pewno ta kontrola glikemii i y, prowadzenie cukrzycy jest zdecydowanie y, prostsze.
A pani doktor, y, wiem, że pani od wielu lat zajmuje się pacjentami z cukrzycą, leczy ich, a więc czy zmienia się na korzyść? To jest moje pytanie trochę retoryczne, chciałabym usłyszeć, czy, czy leczenie cukrzycy no, jest coraz bardziej efektywne, no może no, skuteczniejsze, o tak bym powiedziała.
No na przestrzeni lat obserwujemy, to już wcześniej powiedziałam, takie inne podejście do leczenia cukrzycy. Kiedyś mieliśmy do czynienia z takim glukocentryzmem. Koncentrowaliśmy się na obniżeniu stężenia glukozy. To jest nadal bardzo istotne, ale też już od dawna wiemy, że właściwe leczenie cukrzycy Ukierunkowane właśnie na profilaktykę rozwoju powikłań, również tych ocznych powikłań, to jest kontrola wieloczynnikowa, a więc nie tylko kontrola glikemii, ale również dobra kontrola ciśnienia tętniczego, stężenia lipidów, dążenie do osiągnięcia prawidłowej masy ciała. No, to, co jest w chwili obecnej bardzo podkreślane, to to, że w centrum tego, tego procesu terapeutycznego ma stać pacjent. I to leczenie ma być skoncentrowane właśnie i y, ukierunkowane dla, dla, dla danego konkretnego pacjenta.
Aha, na jego aktywność, tak, jego tryb życia.
Ma być zindywidualizowane, nie zarówno leczenie, jak i cele terapeutyczne, jak i docelowe wartości glikemii, wartości hemoglobiny glikowanej.
Mhm.
One będą inne u młodego pacjenta, który nie ma jeszcze powikłań, który krótko choruje. One mają być wtedy, ta, ta kontrola glikemii ma być bardzo ścisła. Cele, do których dążymy, mają być również zbliżone do, do takich wartości, jakie obserwujemy u osób zdrowych. Inaczej jest w przypadku osób, które, u których są już powikłania, szczególnie powikłania sercowo-naczyniowe. U tych chorych bardzo obawiamy się hipoglikemii i wtedy te docelowe wartości glikemii, te nasze cele mogą być bardziej liberalne. Także patrzymy na konkretnego pacjenta.
Czyli hipoglikemia, czyli to znaczy takie za niskie, prawda, za niedocukrzenie, że to możemy spotkać na ulicy nawet osoby, która może zasłabnąć, prawda, z powodu właśnie braku yy,
No, niedocukrzenie. Niedocukrzenie. Tak. Jak najbardziej. Może, za, może dojść do zasłabnięcia, może dojść nawet do śpiączki.
mięcia.
Ale wracając jeszcze do leczenia, to w chwili obecnej no rzeczywiście leczenie chorych z cukrzycą, z cukrzycą i typu pierwszego, i typu drugiego jest o wiele łatwiejsze, ponieważ dysponuje, dysponujemy nowymi lekami. W przypadku pacjentów z cukrzycą typu drugiego to są leki, które nie tylko bardzo skutecznie i bezpiecznie kontrolują glikemię. Bezpiecznie to znaczy nie powodują hipoglikemii i nie powodują przyrostu masy ciała. A w typie drugim cukrzycy to jest bardzo ważne, ponieważ my chcemy, żeby pacjenci zredukowali masę ciała, a nie przybierali na wadze. Więc są takie...
A tak kiedyś było, a tak kiedyś było, tak?
A kiedyś tak było. Intensyfikacja to była zwiększone ryzyko niedocukrzeń i zwiększone ryzyko i zwykle zwiększony przyrost masy ciała.
Masy ciała. Mhm.
Ale wracając do tego nowego leczenia, te leki jeszcze dodatkowo zmniejszają powikłania sercowo-naczyniowo-nerkowe. A to mówiąc, yy, yy, przekładając to na, na to, czego, co na, na korzyść dla chorego, to jest to, że one wydłużają życie naszym pacjentom.
Także rzeczywiście w chwili obecnej to leczenie jest bardzo, powiedziałabym, satysfakcjonujące. Te nowe leki w wielu grupach, dla wielu grup pacjentów są refundowane. Również w ramach tego programu sześćdziesiąt pięć dla pacjentów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia są za darmo. Także no, coraz więcej chorych może z tych nowoczesnych terapii korzystać i pacjenci korzystają, odnoszą korzyść, bo tak jak mówię, są leczeni skutecznie, ale i bezpiecznie, a długofalowo zmniejsza się ryzyko powikłań. Jedna z tych grup, na przykład flozyny, są również badane pod kątem wpływu na rozwój i progresję retinopatii cukrzycowej. Także miejmy nadzieję, że najbliższe lata również dadzą nam wiedzę na, tak, na, na ten temat, że być może te leki również będą ograniczały rozwój powikłań.
Nowe możliwości, tak? Terapeutyczne.
To, co można na pewno powiedzieć, jeżeli cukrzyca jest skutecznie leczona, bezpiecznie leczona, jeżeli są kontrolowane nie tylko stężenie glukozy, ale również y, lipidy, y, ciśnienie tętnicze, masa ciała, to mamy, y, mamy wtedy prawdopodobieństwo rozwoju wszystkich powikłań, w tym również powikłań ocznych, dużo mniejsze.
Myślę, że to warto zapamiętać, że cukrzyca to nie tylko wysoki cukier, tylko to są te cztery składniki, prawda, które, prawda, które trzeba mieć pod uwagę łącznie, prawda?
Tak, bo cukrzyca typu drugiego to jest choroba, która nie, nie istnieje jako samotne zaburzenie, pojedyncze. Zwykle, jeżeli na przykład rozpoznajemy cukrzycę typu drugiego, to zwykle rozpoznajemy również nadciśnienie tętnicze, zaburzenia lipidowe. To, że wcześniej pacjent, mówi się, dotychczas nieleczony, czy dotychczas zdrowy. Pacjent zwykle nie jest wcześniej zdrowy, tylko po prostu niepostawiona jest diagnoza. Dlatego no tutaj apel, żebyśmy się badali, żebyśmy się, żebyśmy myśleli o tym, że no również upływ czasu, wiek, to są również czynniki rozwoju i cukrzycy, to są czynniki ryzyka rozwoju cukrzycy i musimy dlatego aktywnie poszukiwać zaburzeń gospodarki węglowodanowej.
Dużo mówiliśmy dzisiaj o, o, o cukrzycy, o, o jak ją, że ona już dziś może nie jest takim wyrokiem, że, yy, że trzeba się z tym zmierzyć, nie bać się lecz, yy, badać, bo często jest taki mechanizm, jak nie wiem, to nie ma. A to a ze statystyk wynika, że w Polsce Jest zdiagnozowanych ponad dwa miliony ludzi, którzy chorują na cukrzycę, a szacuje się, że może być około milion tych, którzy chorują, ale nie wiedzą o tym albo nie chcą wiedzieć.
No więc tutaj nie warto nie chcieć wiedzieć, dlatego ponieważ, ponieważ jeżeli tej cukrzycy odpowiednio wcześnie nie zdiagnozujemy, to bywa tak, że ta diagnoza jest stawiana na oddziale intensywnej opieki kardiologicznej, gdzie pacjent trafia z zawałem i okazuje się, że ten zawał to już jest powikłanie trwającej wiele, wiele lat cukrzycy.
Po cichutku.
Tak, rozpoznawany na oddziale intensywnej opieki neurologicznej, gdzie pacjent trafia na przykład z udarem i też y, okazuje się, że cukrzyca była wcześniej, tylko pacjent o tym nie wiedział bądź nie chciał wiedzieć.
Albo nie chciał wiedzieć, właśnie.
Również jeśli chodzi o powikłania oczne, to y, pamiętajmy, że w przypadku cukrzycy typu drugiego te badania w kierunku cukrzycowej choroby oczu należy przeprowadzić już w momencie rozpoznania cukrzycy, ponieważ okazuje się, że jeżeli rozpoznajemy powikłania oczne cukrzycy, jeżeli rozpoznamy i leczymy je, to możemy nawet do dziewięćdziesięciu ośmiu procent zredukować ryzyko utraty wzroku, całkowitej utraty wzroku.
No właśnie, o nich też byśmy chcieli.
Także no, warto, nie warto chować głowy w piasek, tylko trzeba, trzeba wiedzieć, żeby móc skutecznie leczyć samą cukrzycę, a jeżeli rozwi-, rozwiną się, czy już są obecne powikłania, to również jej powikłania, bo mamy takie możliwości w chwili obecnej.
Pani doktor, czy osoby bliskie z otoczenia no, osoby chorej mają coś do zrobienia w tym zakresie, żeby no, ich bliski no, nie, nie pogrążał się w tej chorobie? Czy my, czy możemy jakieś rady dać bliskiej, bliskim osobom, które no nie wiem, może gotują, może pomagają, jak wspierają, jak można wspierać takiego pacjenta?
Ja myślę, <clears throat> ja myślę, że, że na pewno przede wszystkim trzeba wspierać, czyli nie można tego pacjenta zostawić, zostawić samego i to dotyczy każdego chorego, bo prawda, inny jest zupełnie profil pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. Często to są młodzi ludzie, często nastolatkowie czy, czy młodzi dorośli, dla których takie rozpoznanie no, bywa bardzo trudne. Dlatego tutaj wsparcie rodziny, przyjaciół, bliskich osób jest bardzo, bardzo istotne. W przypadku osób dorosłych, doro- w, w średnim wieku, w podeszłym wieku, no też wsparcie rodziny, bliskich jest bardzo istotne, ale często to jest również taka, takie, takie to, o czym powiedziałam wcześniej, taką wielką, wielką bolączką wszystkich pacjentów cierpiących z powodu cukrzycy to jest stosowanie właściwej diety. Ta dieta, tak jak dla większości, kojarzy się z dużymi ograniczeniami i często jest tak, że trudno się do niej stosować, jeżeli się w rodzinie jest jedyną osobą cierpiącą z powodu cukrzycy. I wszyscy jedzą, prawda, niedietetyczne, niezdrowe rzeczy, a ten pacjent, ten chory musi, tak, musi mieć, prawda, dietę.
Za karę je co innego.
Ja wtedy zawsze zachęcam, żeby cała rodzina przeszła właśnie na tą, na to zdrowe odżywianie. Żeby cała rodzina zmieniła tryb życia, zaczęła systematycznie mieć aktywność fizyczną, chodzić na spacery. Wtedy tej osobie y, z, cierpiącej z powodu cukrzycy jest łatwiej stosować się do zaleceń, a wszyscy członk- tak, a wszyscy członkowie ro- rodziny mają z tego ogromną korzyść.
<laughs> Nie czuję się odmienną.
Ogromną korzyść.
No i myślę, że to jest, to jest cudowna puenta nasze, naszej rozmowy, pani doktor, że cukrzyca dziś, e, chociaż tak wszechobecna, bo jednak jest epidemią dwudziestego pierwszego wieku na całym świecie, e, nie musi być wyrokiem, nie musi prowadzić do w prosty sposób i szybki do powikłań, trudnych powikłań, które są uciążliwe, bo już jak powiedzieliśmy, cukrzyca sama w sobie nie boli. Tak naprawdę cierpimy z powodu powikłań, wśród których może być właśnie też retinopatia cukrzycowa, czyli kłopoty z widzeniem bardzo poważne, aż do całkowitej nawet utraty. Nie chcemy straszyć. W innym podcaście mówimy o leczeniu już tych powikłań cukrzycowych, które na szczęście są też już od niedawna dostępne. Ale żeby pacjenci mieli z tego wielką korzyść, to muszą e, też przestrzegać no, ry, ry, rygorów tych, te, wska- tych wskazań, zaleceń lekarskich, medycznych i dlatego warto o tym mówić ciągle. I pięknie pani doktor dziękuję. Życzę um, wspaniałych efektów i, i usatysfakcjonowanych pacjentów, wdzięcznych pacjentów. Bardzo to jest ważne, co pani doktor nam powiedziała. Będziemy dzielić się z tą wiedzą z, ze wszystkimi bliskimi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Jeżeli podobają Ci się takie treści, przekaż ten film dalej, aby mógł trafić do jak największej liczby osób. To dla nas bardzo ważne. Zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków.